Wtedy zapłacimy karę, tak ja zrozumiałem.
Opozycja nie ma wątpliwości.
Jakby system kanalizacji w Mławie czy rozwój kanalizacji w Mławie przez ostatnie lata został po prostu zatrzymany.
Do takich wniosków doszli radni opozycji, którzy dwudziestego szóstego stycznia podczas sesji głosowali przeciw zmniejszeniu obszaru aglomeracji Mławy.
O dyskusję radnymi. O tym burmistrz Paweł
Uchwała przyjęta przez większość radnych dotyczyła wyłączenia z obszaru aglomeracji znacznej części miasta, co pozwoliłoby na uniknięcie kar nakładanych przez Unię Europejską za niewłaściwy rozwój infrastruktury kanalizacyjnej.
wypowiedzi pan radny Ręski podkreślił, że wszystko chodzi o pieniądze, o których w poprzednich kadencjach, o których Paweł Kowski tutaj raczył wspomnieć.
Negatywne strony tej uchwały to ukrywanie problemu, że infrastruktura w Mławie nie jest równomiernie rozwinięta i żeby uniknąć kary, którą nakładają na nas przepisy unijne, no, władze miejskie postanowiły zmienić granice aglomeracji, nie rozwiązując żadnego problemu, tylko go, można powiedzieć, ukrywając.
I ta kadencja tak samo. To trzeba pamiętać o tym, warto przypominać w takich dyskusjach.
Burmistrz bronił się, mówiąc, że wszelkie inwestycje w oczyszczanie ścieków spowodują gwałtowny wzrost kosztów i cen.
Zastanawiamy się, jak wyjść z tego problemu, bo ten problem nie był w poprzedniej, we wcześniejszej kadencji i przez dwadzieścia ostatnich lat samorządu, już nowego samorządu w naszym kraju rozwiązany. Bo te problemy są, drodzy Państwo. Pamiętajmy też, że każda inwestycja w infrastrukturę związana z oczyszczaniem ścieków będzie miała przełożenie na koszty oczyszczania ścieków, jak również wody. Pamiętajmy o tym.
Nie tylko radni obawiają się, że ta uchwała spowoduje zatrzymanie rozwoju sieci kanalizacji na obrzeżach miasta. To dotyczyłoby głównie Starej Wólki, Studzieńca, Piekiełka, a także obszarów położonych poza drogą krajową numer siedem.
Jest to zabieg typowo formalny, w gruncie rzeczy ukrywający potworne zaniedbania sięgające dosłownie dziesięcioleci. Czas, kiedy można było zbudować kanalizację w Mławie w, w, na, na dużych obszarach, także tych zaniedbanych w zasadzie, został zmarnowany w poprzedniej kadencji, kiedy były na to pieniądze unijne. Teraz mamy do czynienia z wykluczeniem ogromnych części miasta, to znaczy mam tu na myśli z Wólkę za torami, część miasta za drogą E siedem, Piekiełko i Krajewo. Właściwie te części miasta nie mają szansy na jakiekolwiek rozwiązania kanalizacyjne, ja przypuszczam, do dwa tysiące dwudziestego roku.
Przepisy unijne są nieubłagane. Gdyby granice aglomeracji pozostały w niezmienionym kształcie, miasto musiałoby do dwa tysiące piętnastego roku wybudować trzydzieści kilometrów kanalizacji sanitarnej, a na to, jak tłumaczy burmistrz, nie byłoby pieniędzy.
Uchwały budżetowej na dwa tysiące dwunasty rok, analiza wydatków w oświacie.